Dzień dobry. Nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. Obecnie coraz więcej przedszkoli wzbogaca swoją ofertę edukacyjną o zajęcia logopedyczne. Uważam, że jest to super ruch i żałuję, że nie wszystkie placówki oświatowe mają je w swojej ofercie. Ja na co dzień także pracuję jako logopeda w placówce przedszkolnej. Jednak czy zajęcia realizowane na terenie przedszkola są wystarczające, aby dziecko z kilkoma wadami jednocześnie miało poprawną wymowę? Rodzice bardzo często mają poczucie, że skoro dziecko zostało zakwalifikowane na zajęcia logopedyczne w przedszkolu, to jest ono pod doskonałą opieką i nie trzeba sobie zawracać głowy szukaniem dodatkowych zajęć logopedycznych na własną rękę. Jak to wygląda w praktyce? Załóżmy, że logopeda otrzymuje propozycję pracy w placówce przez kilka godzin tygodniowo. W przedszkolu znajduje się kilkanaście grup liczących po około 20 dzieci. Logopeda przeprowadza test przesiewowy, który ma na celu orientacyjnie spośród wszystkich grup wybrać te dzieci, które posiadają wady wymowy. Jeśli od czasu do czasu czytacie mojego bloga, zapewne wiecie, że wad wymowy może być wiele. U dzieci młodszych może to być dla przykładu kapacyzm, lambdacyzm, seplenienie międzyzębowe. U dzieci sześcioletnich najczęściej spotyka się brak realizacji szeregu szumiącego oraz protacyzm. Wyobraźmy sobie, że test przesiewowy wykazał, że wsparcia logopedycznego potrzebuje 1/3 dzieci, a terapeuta jest dostępny zaledwie kilka godzin w tygodniu. Logopeda zmuszony jest połączyć dzieci w grupy zbliżone do siebie pod względem wad wymowy. Bardzo często jest tak, że w przedszkolach nie ma co liczyć na terapie indywidualne, więc realizowane są zajęcia w grupach od 2 do 4 osobowych. Prawda jest taka, że im więcej dzieci w grupie, tym gorzej o koncentrację i realizowanie zaplanowanego materiału. Weźmy pod uwagę także częste choroby dzieci w wieku przedszkolnym, przedstawienia, a także spacery. Ile możliwości uczestnictwa w zajęciach odpada? Osobną kwestią są konsultacje, na których rodzice się nie pojawiają, a także zeszyty i teczki logopedyczne, których dzieci nie zanoszą do swoich domów. Skąd więc rodzic ma wiedzieć, w jaki sposób ćwiczyć z dzieckiem? No nie wie, więc nie ćwiczy. Proste.
Zatem warto sobie zadać pytanie, czy dziecku z połykaniem typu niemowlęcego, nieprawidłową pozycją spoczynkową języka oraz seplenieniem międzyzębowym zajęcia logopedyczne w przedszkolu wystarczą? Czy kilkadziesiąt minut w miesiącu jest wystarczające do tego, aby dziecko wkroczyło w etap szkolny bez wady wymowy? Warto to rozważyć na przykładzie treningu siłowego. Jeśli pójdę na godzinny trening raz w miesiącu, nie podejmę w związku z poprawą kondycji mojego ciała żadnych dodatkowych kroków, to czy będę miała pewność, że zdążę do lata? Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam na stronę mojego gabinetu oraz stronę bloga. Linki znajdziecie w opisie filmu. Będzie mi miło, jak zasubskrybujecie mój kanał i klikniecie łapkę w górę pod tym materiałem. Dziękuję, miłego dnia.